Ojciec, i tak nie dasz rady.
Tu po lewo.
Czas ci tyka.
No i... Mnie wyjebał. <sighs> Eko, eko, eko. Kurwa, ten dis.
Ue, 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 ue.
Czemu dziadek sam poszedł?
Czemu ja tu poszedł?
Nawet mam poszedł.
No jak
Tak poszedł.
Bo musi zdobywać flagi.
telefonistka ci... A.
Zraszowali! Zraszowali!
Ała!
Po prawej jest.
Ała.
No, dlatego.
Ała. Dobra.
No myślałem, że zawsze będzie tu jechał. Teraz można to zmienić, jak będę wiedział, że gdzieś tam.
O.
Kurwa.
O kurwa.
Gramy na jakieś gówna. Trzech tam, dwóch tu. Synek ze mną tu idziesz. Reszta tam.
Ja
Przebieg, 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 jeden, przebieg, jeden, przebieg.
Weź tam zabijcie go.
Dobrze, ja wiem. Niepotrzebne.
To już wszyscy, którzy tam byli.
Prawdopodobnie tak.
Synek, nie widzę, nie widzę, nie widzę, mam mołotowa.
Jest długa. Jest, o ty kurwo, wyskoczył mi tu. Pierdol.
Krótka, długa może być.
Na Darku chyba był, bo tam granat poleciał stamtąd.
Krótka, długa, krótka, długa, krótka, długa, zabić go.
Jest.
Dobra.
Dobra, ostatni.
Nie, nie ma, nie ma. A, no to na Darku był chyba. Prawdopodobnie gdzieś tam.
No, kurwa, jest na tym.
Jest tam? Dobra, biorę ten.
Dobra, mam mapkę, jak coś.
Bartek? Może ci kupię? Bartek, nie kupuj.
O?
Bartek, nie kupuj. Kupuj.
Uj. No dobrze, to nie kupię.
Akurat cię przycinało na... Nie.
Tak, tak. O dobra, dziękuję.
O kurwo, no nie. Zjeby. Ja jeb.
Uważaj, może być na śniegu. Jest taki chujowy smoke.
No tak, on
Dobra, nie ma, nie ma. Może być smoke gdzieś.
tu nie ma.
Dobra, weźcie podejdźcie, bo ja chcę na krótką, długą wejść.
Dobra.
Aj, na środku.
Jest awka, awka.
Na krótkiej, długiej i
Czy ja tam zesmokuję? Dobra, jest smoke, także już nie powinna tam stać.
Granaty na krótką. No właśnie.
Kurwa, wybieg, wybieg, Bartek!
Strzelam.
Ach, pięknie. Jeszcze jeden.
Nie, no kurwa, zrobił.
Kurwa. Zjebałem.
Kurwa, ja jestem. Weź wuja, patrz mi tą krótką, długą czy coś, no.
On się nic nie dzieje.
No, nic się nie dzieje, no, ja mam za mało HP.
Na krótkiej, na krótkiej, na krótkiej będzie ostatni. Na krótkiej.
Dobra, czekaj, czekaj, smoka rzucam. Idź, biegnij dalej, biegnij dalej. One last short, probably. Weźcie z długiej.
Bierz z długiej, bierz z długiej, no. Idź długą, Bartek.
Póki.
Prawo. W lewo, Bartek, w lewo. Dobra. Ojciec powiadomiony.
Kurwa jego, no.
Czterech ojciec? Brawo.